Witam, to znowu Hide, tym razem jesteśmy w Japonii. Tor Suzuka, moim zdaniem oczywiście jedyny tor, na którym powinny się w Japonii jakiekolwiek wyścigi odbywać. Fuji to jest jedna wielka porażka. Wyjeżdżamy z, z ostatniej szykany, radzę jej nie ciąć, kara narzucana przez grę jest tutaj dość dotkliwa. Prosta start meta. Dość długa, pod koniec można próbować wyprzedzać, no ale trzeba mieć do tego jakiekolwiek umiejętności. Pierwszy zakręt, pełen gaz, odpuszczamy, lekkie hamowanie, wchodzimy w zakręt numer drugi. Bieg drugi, wchodzi, dojeżdżamy do fajnej sekwencji czterech zakrętów lewo-prawo. Radzę jechać po skidmarkach, no i na waszym miejscu unikałbym tarek. Chyba że chcecie poczuć naprawdę to, co to znaczy pofrunąć na tym torze. Troszeczkę mnie wyniosło, radzę jeździć po skidmarkach. Następne dwa zakręty jedziemy dość szeroko, dzięki temu możemy pojechać na pełnym gazie, bez żadnego spina. Kończymy sekcję, na której unikamy tarek. Dwa zakręty w prawo, mocno po tarkach. Przed pierwszym prawym lekkie hamowanie, zrzucamy o jeden bieg. Koniec pierwszego sektora, dojeżdżamy do nawrotu, mocne hamowanie, łatwo tutaj o zablokowanie kół, więc radzę uważać, łatwo także o spin na wyjściu, więc również radzę uważać. Kończymy trudną część toru, zaczynamy część wkurzającą. Na chwilę będzie podwójny lewy zakręt, pierwszy jest w miarę fajny, trzeci bieg, kolejny niestety jest zacieśniający się, więc trzeba uważać, nie wolno zbyt szybko zacząć dodawać gazu. Wychodzimy na kolejną prostą, gaz w podłodze, kończymy sektor numer dwa, dojeżdżamy do trzeciego zakrętu od met- końca mety na pełnym gazie, jest to łuk. Trzeba do niego, dobrze w niego wjechać, ponieważ łatwo wyniesienie nas. Ostatnia szykana, hamujemy w okolicy cienia. Mocno po tarkach, tniemy jak się tylko da, bez narzucenia kary. Przyspieszamy, wychodzimy z ostatniego zakrętu. Prędkość na szykanie w zasadzie nie jest istotna, bo prawie zaczynamy z zera.